Witam, witam. Ta fala upałów, która przewaliła się przez nasz kraj, dała mocno popalić niejednemu, zwłaszcza y, ludziom chorym na serce, z chorym sercem. Wielu z nich się przekręciło w tamtą stronę. Robią tu na ziemi pa, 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 odchodzę i odpłynęło w siną dal. No te upały także i mnie dały popalić. Miałem y, cały tydzień ubiegły. Y, cały tydzień miałem kłopoty. Tu coś mi zaczęło mnie ściskać i palić. No i poleciałem pani doktor, <clears throat> do mojej pani doktor przychodni rodzinnej i powiedziałem, co się stało. Pani doktor popatrzyła w oczy, obsłuchała tu i tu, tu i z tyłu też. Zmierzyła tętno, zrobiliśmy E K G. Popatrzyła, uuu, proszę pana, nie ma żartów. Ja daję panu skierowanie, jest akurat kierowca, jest samochód, odwiezie panu do centrum kardiologii. Tam powiedzą, co z panem zrobić, bo to, wie pan, ja takiej tu decyzji nie... Pan nie jest zdrowy, nie jest pan zdrowy po prostu. No to cóż mogłem? Mogłem mówić, że nie. No i tak oto wylądowałem na Czarnowie, w Świętokrzyskim Centrum Kardiologii, tak się ten szpital nazywa. A to jest to jeden element, bo na Czarnowie jest takie całe miasteczko medyczne, które było budowane z myślą o tym, że w Kielcach powstanie uczelnia medyczna. Przed laty, no lat już temu, nie wiem, ze dwadzieścia trzydzieści, yy, był zamiar i było wielkie parcie miasta, wielkie mia- parcie władz miasta na założenie yy, w Kielcach uczelni medycznej. No, brakowało tych lekarzy na Kielecczyźnie, dzisiaj też brakuje. Stąd pomysł, czy potrzeba takiej uczelni, do dzisiaj niezrealizowana, postawiono różne warunki, także lokalowe, i Kielce wzięły sobie to, województwo kieleckie wzięło sobie to, bo to władze i województwa, i władze miasta, wzięły sobie to do serca mocno i zaczęły rozwijać bazę lokalową. Do dzisiaj jest kilka obiektów, w których miała być y, uczelnia zlokalizowana. Taki wysoki, duży, wielopiętrowy, nie wiem, dwanaście pięter chyba, budynek akademii, miał być akademikiem, tak zwany tartak. No, chłopaki wiedzą, o co chodzi, no tam się szło na, na, na rżnięcie, no. Tartak się nazywało w Kielcach. Tak. I wylądowałem w tym centrum, Świętokrzyskie Centrum Kardiologii. Krótko mówiąc, I zamieszkałem w takiej sali, sali chorych, skąd miałem doskonały widok na dyżurkę pielęgniarek. Myśmy to nazywali, znaczy chorzy nazywali to bar pielęgniarek. Ze względu na specyficzny barek, tak jak taką ladę jak w barze właśnie. Panie sobie tam siedziały. Z drugiej strony, a myśmy to stali na baczność przed tym barkiem, meldując się do pielęgniarek, lek, meldując swoje potrzeby, swoje stany zdrowotne, lękowe i głód też. A tak, głód, głód też. O ile w piątek miałem sporo różnych badań, dosyć często pobierano mi krew z prawej ręki, tu miałem stały wenflon w lewej, w lewej ręce, ale to do podawania kroplówek i trochę kroplówek miałem. I w zasadzie wszystko odbywało się w granicach, w obrębie mojego łóżka. A w sobotę, no właśnie, wieczorem w piątek pani pielęgniarka mówi: proszę pana, proszę od rana nic nie jeść, będzie pan miał zabieg w sobotę. Ale w sobotę nie miałem zabiegu. Chodziłem głodny pół dnia, śniadanie nie jadłem, obiad też nie. I dopiero tak już przed kolacją zwracałem się nieśmiało do tej pani pielęgniarki: proszę panią, czy ja czasem nie umrę dzisiaj z głodu? Cały dzień nie jem, od kolacji wczoraj przecież nic nie jadłem. Parę łyków wody, to wszystko. Niech pani sprawdzi, czy będę miał zabieg, czy nie. I już po paru minutach pani pielęgniarka mówi mi: proszę pana, nie będzie dzisiaj zabiegu, przykro mi. Kolację może pan zjeść. No, <laughs> dziękuję pani, litościwa jest pani, mogę zjeść, mówi pani. Dobrze, zjem, dziękuję. A ponieważ w niedzielę nie ma operacji, nie ma żadnych zabiegów, no to poświęciłem niedzielę na zwiedzanie mojego y, oddziału, no centrum kardiologii, trochę szerzej, bo byłem też piętro wyżej, piętro niżej. A tak prawdę mówiąc, to wyszedłem sobie nawet przed budynek zobaczyć, filmować dwie, trzy sceny. Hmm, jakiś gołąb się trafił. Tu obsajdaków nie leczą, spieprzaj dziadu. A w poniedziałek od rana na salę operacyjną, na blok operacyjny miałem przeprowadzoną koronarografię. Koronarografię, tak dobrze powiedziałem, czyli operację serca, ale robioną od wewnątrz serca, nie, nie z zewnątrz. Do tej pory to kardiochirurg to tu rozcinał klatę piersiową, taką sporą, robił szparę, rozchylał. No i operował tam skalpelem na tym sercu. Potem był komunikat najczęściej, że operacja owszem udała się świetnie, tylko że chory nie wytrzymał.
Umarł na niewydolność nerek albo zapalenie płuc na przykład w drugim dniu czy trzecim dniu po operacji. A tu operacja na sercu, ale robiona od środka. W zasadzie no, prawie nieinwazyjna, bezinwazyjna. Nacięcie to było w pachwinie wielkości trzy centymetry i tam w tętnicę, przez tętnicę tą pachwinową do serca wtłoczone były, jak to się nazywało, stenty, dwa stenty metalowe. Nie wiem, to takie jakby, jakby tłoczki w kształcie sprężynek, sprężynki, przepychane w tętnicy sprężonym gazem, czternaście atmosfer. No osiem standardowo, czternaście było do, do prężenie czy do, do sprężania do czternastu. Słyszałem tam, jak ten chirurg prosił tam operatora, czternaście atmosfer proszę. Ze dwa razy. Całość trwała półtorej godziny, półtorej godziny, po czym na tym swoim wózku odjechałem już na, na, na oddział pierwszy, wróciłem do siebie na oddział pierwszy, ale na salę intensywnego nadzoru. A na tej sali intensywnego nadzoru e, stały trzy łóżka, moje plus dwa jeszcze inne. Tam pod oknem taka kobieta, no duża kobieta, no raczej starsza, ale wielka baba, bo żeby ją posadzić, to musiały wchodzić dwie pielęgniarki. Jedna taka, no też pielęgniara, kawał kobiety, nie wiem ile ważyła, ale dużo ważyła, Iwonka, potężna kobieta, a ta druga, Renia chyba, no takie to chude, młode jakieś, blondyneczka. I sadzały ją i potem siedziała, a pomiędzy nami leżał cichuteńko jak trusia, nic nie mówiąc, nie odzywając się. Ja tam przecież byłem kilkanaście godzin. Podobno lokator, znaczy podobno na pewno lokator Domu Pomocy Społecznej, czyli no taki, taki bida nikt, no. Taka bida. Nóżki miał takie jak moja ręka, o takie. Kości i skóra. Podobno się bał strasznie lekarzy, pielęgniarek, nie pozwalał się dla tam wszystkiego. Idź stąd, nie dotykaj mnie, nie ruszaj mnie, odejdź ode mnie. Potem oswojono go, pielęgniarka go karmiła, przemywała, przemywała twarz i, i, i tutaj korpus chyba ciepłą, gąbką, ciepłą wodą oswoiła go i facet potem już, już nie był taki agresywny. No i na koniec przydałby się jakiś morał, jakaś puenta z tego wszystkiego, ale nic mi nie przychodzi na myśl. Tym bardziej, że za e, półtora miesiąca będę musiał tam powtórnie wrócić na drugą część. Do zobaczyska.